Dzisiaj wielki dzień, premiera nowej technologii na rynku polskim. Jest nim radiofrekwencja monopolarna.
To światowy trend w zabiegach anti-aging, który zrewolucjonizował rynek azjatycki i rynek amerykański pod kątem zabiegów odmładzających, zagęszczających skórę.
This new technology, it has the water cooling system and it provides one single shot of RF monopolar technology, and this way we have better results about lifting and neocollagenase.
Najnowsza technologia radiofrekwencji monopolarnej, która pojawiła się na rynku, bardzo dobrze wpasowuje się w obecne trendy dotyczące stymulacji skóry, naturalnych efektów, uzyskiwania efektu liftingu bez noża chirurgicznego i bez wypełniaczy, zarówno na twarzy, jak i na ciele.
Charakteryzuje się głębokością działania, ponieważ sięga aż do tkanki podskórnej, powodując bardzo duże zagęszczenie włókien kolagenowych, elastynowych, delikatne uniesienie tkanek, zmniejszenie wiotkości skóry. Jest to wspaniała odpowiedź na potrzeby naszych aktualnych pacjentów.
Premiera nowej technologii to nie tylko wdrożenie nowego produktu, który ma przyczynić się do rozwoju gabinetów medycyny estetycznej, ale to przygotowany przez naszą firmę i przez naszych partnerów cały program biznesowy.
Bardzo się cieszymy, że jako firma, jako przestrzeń świadomego biznesu możemy swoimi rozwiązaniami wspierać tą premierę, ale tak przede wszystkim klientów, którzy zdecydują się na posiadanie tej technologii i bycie pierwszym na rynku medycyny estetycznej właśnie z tym nowoczesnym rozwiązaniem.
Wdrożenie nowej technologii do kliniki zawsze powoduje podniesienie jej statusu. Ale to nie wszystko. Musisz przygotować protokoły, tak aby każde urządzenie, i to, które kupisz, i to, które już masz, pracowało. Aby wszystkie protokoły były wykonywane w taki sposób, żeby były i skuteczne, i bezpieczne, ale też zadbać o to, żeby to nowe przynosiło Ci jak największy przychód, radość i zadowolenie pacjentów.
Dziękujemy wszystkim lekarzom i naszym sympatykom, którzy zaszczycili swoją obecnością podczas tak ważnego dla nas spotkania.